Miał do, do, do,
Niżej, no, lepiej Ale stroną to wiecie Państwo jak jest.
Boże.
Szczęść Boże.
Idę, bo stąd...
Krzesło gdzieś se siąść, ma ksiądz krzesło jakieś?
Nie, ja jestem od stania, ale idę od tej strony, gdzie...
Ziemio rodzinna, ziemio ojczysta, jesteś w powietrzu, w wodzie i w liściach, tyś naszym domem, szczęścia iskierką i najpiękniejszą naszą piosenką.
Bo tam jest pod słonko. Tutaj
Trawy na łąkach się złocą i karmi nas ziemia żyzna, a księżyc błyszczący nocą szepce, to nasza ojczyzna.
Na cmentarzu wyjeżdżam co roku.
Jest takie miejsce na mapie świata, gdzie mieszka mama, ja, no i tata, gdzie płynie Wisła, gdzie są Mazury, u góry Bałtyk, na dole góry. Tu są wielkością wszystkich zachwyca miasto Warszawa, nasza stolica, a orła zdobi złota korona, flaga powiewa biało-czerwona. To Polska właśnie, to moje miejsce, tutaj mocniej bije mi serce. To Polska właśnie, to moje miejsce, tutaj mocniej bije mi serce. Polska, Polska, Polska. Gdzieś za wierzbami szumi muzyka, ta od Chopina, od Fryderyka. Tu koleżanko oraz kolego, tak wiele miejsca jest dla każdego. To Polska właśnie, to moje miejsce, tutaj mocniej bije mi serce. To Polska właśnie, to moje miejsce, tutaj mocniej bije mi serce. Polska, Polska, Polska. W tych wielkich miastach i małych wioskach to nasza wspólna ojczyzna. Polska, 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 Polska. To Polska właśnie, to moje miejsce. Tutaj mocniej bije mi serce. To Polska właśnie, to moje miejsce. Tutaj mocniej bije mi serce. To Polska, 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 Polska.
Czy my możemy przypiąć taki kotylion?
Wyście są pierwszym takim kotylionem, jak ty masz na imię.
Mam ojczyznę piękną, dużą i ojczyznę małą swoją.
Ty masz Weronika. Takie wieńce macie ładne.
Pierwsza to mój kraj rodzinny, druga to rodzinna wioska.
Nie?
Pierwszą Wisła przepasuje i w korony Tatry stroją, drugiej strumyk tańczy w trawie, a w jaśminach słowik pląsa.
To jest Weronika, a druga Monika. A starczy wam dla wszystkich?
Tak,
Na pewno?
Kocham swoją wioskę, tu ludzie wszyscy są tacy dobrzy i tacy bliscy.
Co? No to pięknie.
Gdy idę polem, lasem i łąką, cieszą mnie chmury, lasy
No to a gdzie to się przypina? Tak? No to spróbuj.
i słonko.
Macie jakąś skarbonkę na te kotyl- za te kotyliony?
Kocham swoją wioskę, pola i zboże, pachnące łąki, wody w jeziorze.
Nie?
Lasy i sady w złocistych listkach, bo to jest moja ziemia ojczysta.
No niech tu, niech tu przypinają.
Jeszcze idziemy, dziewczyny, do pani
Tak, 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 tak.
Bo ja jestem Polak mały, taki silny, taki śmiały. Kolor biały i czerwony dobrze znam, polską flagę w domu mam. Bo ja jestem Polak mały, taki silny, taki śmiały.
Kolor biały i czerwony dobrze znam, polską flagę w domu mam. W naszym pięknym kraju żyje się wspaniale. Można tu spobywać góry i podziwiać morskie fale. Bo ja jestem Polak mały, taki silny, taki śmiały. Kolor biały i czerwony dobrze znam, polską flagę w domu mam. Bo ja jestem Polak mały, taki silny, taki śmiały. Kolor biały i czerwony dobrze znam, polską flagę w domu mam. Jak wygląda polski herb, każdy dobrze wie. To biały orzeł w złotej koronie na czerwonym tle. Bo ja jestem Polak mały, taki silny, taki śmiały. Kolor biały i czerwony dobrze znam, polską flagę w domu mam. Bo ja jestem Polak mały, taki silny, taki śmiały. Kolor biały i czerwony dobrze znam, polską flagę w domu mam. Ole, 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 nasza Polsko, kochamy Cię. Ole, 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 nasza Polsko, kochamy Cię. Ole, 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 nasza Polsko, kochamy Cię. Bo ja jestem Polak mały, taki silny, taki śmiały. Kolor biały i czerwony dobrze znam, polską flagę w domu mam. Bo ja jestem Polak mały, taki silny, taki śmiały. Kolor biały i czerwony dobrze znam, polską flagę w domu mam.
Zapamiętaj i wpisz swoje serca. Polska to nasz dom. Dom, w którym są radości i smutki. Są chwile dobre i chwile złe. Śmiech i łzy. Polska to twoja i moja ojczyzna. Kochaj ją swym dziecięcym serduszkiem, jak nas, można najgoręcej. Poznaj jej piękną historię. Pamiętaj o tych, którzy dali życie dla niej.
I nasze symbole narodowe.
Jesteś Polakiem! Dostałem bilet, zaraz pociąg mam. W plecaku już mam kolebkę, lecz nie pojadę tym pociągiem całkiem sam. Fantazja tam zabierze mnie, gdzie ładne kwiatki, to biesiadki. Jedziemy, on tam nie ma szyn. Jest pogoda, jest przygoda, nie przeszkodzi żadna kłoda. Jedziemy, chociaż nie ma szyn. Gdzie ładne kwiatki, to biesiadki. Jedziemy, chociaż nie ma szyn. Jest pogoda, jest przygoda, nie przeszkodzi żadna kłoda. Jedziemy, chociaż nie ma szyn. Dostałem bilet, zaraz lecę tam. Plecaka nie mam, tylko sześć, lecz nie polecę tak wysoko całkiem sam. Ktoś musi ze mną chmury znieść. Gdzie ładne kwiatki, to biesiadki. Lecz